Według relacji jej męża, w pewnym momencie w małżeństwie zaczęły pojawiać się poważne napięcia. Było to tuż po tym, jak Renata zainteresowała się nową dziedziną, alternatywną metodą terapii, znaną pod nazwą Time Wire. System opracowany przez niemieckiego badacza prowadzącego praktykę w zamku niedaleko Berlina miał łączyć elementy medycyny naturalnej i technologii. Renata zdobyła w nim certyfikację i z entuzjazmem zagłębiała się w jego możliwości. Dla jednych była to ciekawostka, dla innych kontrowersyjna metoda balansująca na granicy nauki i ezoteryki. Dla Renaty stała się nową pasją, a dla jej męża początkiem niepokoju, który naznaczył ich życie rodzinne. System, który tak zafascynował Renatę, od początku budził kontrowersje. Time Wire Frequency wykorzystywał specjalną maszynę podłączoną do elektrod. Pacjenci mieli trzymać je w dłoniach, podczas gdy urządzenie, według twórcy, diagnozowało i korygowało zaburzenia w ciele. Założyciel metody przekonywał